Hej, hej, witajcie, z tej strony Olchuś. Wczoraj w godzinach popołudniowych za sprawą ponownie ukraińskiej aktorki głosowej głównej bohaterki dostaliśmy nagrania z dwudziestego czwartego chronologicznie odcinka sezonu czwartego o nazwie Penalteam. Odcinek, który wraz z odcinkiem Kuroneko zawierają w sobie pewne elementy, dzięki którym lepiej zrozumiemy bardzo przez nas wyczekiwany finał sezonu czwartego. Dlatego też odcinek ten jest dość ważnym odcinkiem, by wiedzieć, co się tam w nim wydarzy i czego możemy się po nim spodziewać, bo tak jak nie widziałem sensu omawiać zwiastuna odcinka Psychomedian, choć omówienie z niego zrobię, bo nie było tam nic ciekawego, tak tutaj dostaliśmy parę nagrań, na których możemy oprzeć wszystkie informacje, jakie aktualnie są nam znane, doliczając do tego oczywiście koncept arty złoczyńcy i ewentualne spekulacje co do debiutu nowych super bohaterów, a tutaj może być ich sporo. Patrząc na krótkie nagranie, możemy zobaczyć chyba prawie całą klasę, która znajduje się na stadionie piłkarskim. Widzimy naburmuszoną Chloe, która nie jest z jakiegoś tam powodu zadowolona. Jak zwykle mamy również jej przyjaciółkę Sabrinę, Marinette, Alię, Mylen, Alix, Rose, Julekę, Iwana, Nino oraz Adriena. Nie ma wśród nich Marka, Nataniela, Kima oraz Maxa. Nie wiadomo dlaczego, może nie są zbytnio zainteresowani piłką nożną lub mają inne plany, a może jeszcze wrócą, zobaczymy. Mamy również wychowawczynię pani Bastier oraz nową postać imieniem Didier Rausten. To znany dziennikarz sportowy pochodzący z Francji, więc tutaj mamy, można powiedzieć, gościnny występ prawdziwej, znanej osoby, która została przeniesiona do świata Miraculous, tak jak w przypadku Harry'ego Clowna w odcinku Psychomedian. Jak już pewnie wiecie, koncepcja odcinka będzie bazować na piłce nożnej, dlatego też taka postać została wybrana do gościnnego występu, sceneria stadionu piłkarskiego, fabuła z tym związana, jak i sam złoczyńca, którego raczej, a nie raczej, tylko na pewno każdy się spodziewa. Tak będzie to zakumizowana Chloe. A Chloe ze względu na to, że jest taka możliwość, patrząc na parę odcinków wstecz, bo na Dearest Family, gdzie to Gabrielowi udało się dojść do sposobu zniszczenia magicznych amuletów wytwarzanych przez Biedronkę, a jeśli on już to potrafi, a Chloe ponownie wykaże się swoim charakterem i przede wszystkim emocjami negatywnymi, jakie pozwolą na akumizację, to czemu by nie. Jeśli chodzi o koncept arty, jakie wyciekły w październiku ubiegłego roku, to tak one się prezentują. Przedstawiają w pełnej okazałości zakumizowaną Chloe pod nazwą Penalty. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to czarno-żółty strój piłkarski, koszulka z krótkimi spodenkami, pod spodem bardziej taki lateksowy strój zakrywający w dziewięćdziesięciu procentach całe ciało, razem z rękawiczkami. Zakumizowane okulary, w których zapewne będzie akuma, piłki na oczach, jak i również na środku stroju, a raczej koszulki, piłkarskie getry oraz korki, czyli normalnie cały strój piłkarski. I jak widać, powód akumizacji związany będzie z sytuacją na stadionie, gdzie zapewne będą rozgrywać jakiś tam mecz między sobą.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale włosy Chloe w formie zakumizowanej bardzo mocno przypominają te za czasów, gdy była jeszcze królową pszczół. Samego koncept artu można po prawej stronie jeszcze wyczytać, tam gdzie jest ten cały gwizdek, że ma właśnie ona chromowany złoty gwizdek na gumce do włosów. I tak, moi drodzy, prezentuje się cała koncepcja Chloe pod postacią zaakumizowanej penalty. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba, bo mi się podoba i jestem ciekaw, jak ona finalnie będzie wyglądać w wersji trzy D już tak w samym odcinku. Informacją, jaką warto jeszcze dodać do tego materiału, jest ta z kategorii nowych superbohaterów. Pomijając Alix, która dostanie swoje Miraculum jako ostatnia i nie wiadomo kiedy to będzie, tak do rozdania pozostałej biżuterii oczekuje jeszcze paru kandydatów. Sabrina jako pies, Iwan jako bawoł, Mark jako kogut oraz Nathaniel jako koza. Choć wiele osób uważa, że będzie na odwrót. Nathaniel dostanie koguta, a Mark dostanie kozę. Choć moim zdaniem, i na pewno tak będzie, i w sumie to widać już w samym finale, Nathaniel będzie kozą, a Mark będzie kogutem, no ale mniejsza z tym. I tak jak widzieliśmy chociażby koguta i bawoła w finale, bo tam też się pojawiają, tak nie wiadomo co z pozostałymi. Ale jeśli jest to gra drużynowa, piłkarska, to tutaj zapewne mogą się również pojawić starzy bohaterowie, ale i również ci, którzy jeszcze nie debiutowali. Jeśli Chloe zostaje zakumizowana, to na sto procent tutaj w tym odcinku pojawi się nie kto inny jak Sabrina z Miraculum Psa. Na bank mogę się założyć o paczkę żelków. W Kuroneko nie pojawia się ona, a w finale mamy już innych bohaterów, jacy będą grali tam główne skrzypce, więc pozostaje właśnie penalteam. No i sam fakt, że Chloe będzie zakumizowana, więc jedynie opcją, by pomóc przyjaciółce pozbyć się tej akumy, będzie właśnie Sabrina, która jest jej najlepszą, bliską przyjaciółką. Jeśli chodzi o innych bohaterów, a raczej superbohaterów, to dostaliśmy potwierdzenie od Winniego, że w tym odcinku zadebiutuje również Mark oraz Nathaniel ze swoimi mirakulami, więc fani Marka i Nathaniela będą w niebo wzięci. Zobaczymy ich wspólnie razem na ekranie, więc jeśli Sabrina, Mark oraz Nathaniel pojawią się w tym odcinku jako superbohaterowie, to co z Iwanem, którego również widzieliśmy w finale? Wydaje mi się, że jest duża szansa na jego debiut w tym właśnie odcinku, a jeśli nie w tym, to na pewno w finale. I tak, moi drodzy, będziemy mieć wtedy już wszystkich superbohaterów, jacy doczekają się swojego debiutu. I tak Marinette rozda całą biżuterię swoim znajomym z klasy. Fajnie, prawda? No naprawdę zacnie, zważywszy na to, że dalej nie wiadomo co z młodą Alix. Ona zostanie swoje Miraculum jako ostatnia, więc jeśli mielibyśmy stawiać na jej debiut w sezonie czwartym, to moim zdaniem tylko finał. A jeśli nie tam, to na pewno może pojawić się jakaś fuzja Miraculum Biedronki Królika, a młoda Alix dopiero dostanie swoje Miraculum w przyszłym sezonie, czyli w sezonie piątym. Ciężko stwierdzić tak naprawdę na ten moment, ale zobaczymy, jak to będzie. Premiera odcinka ustalona jest dopiero na dwudziestego szóstego lutego, czyli za ponad lekko miesiąc, choć jest szansa, że pojawić się może one znacznie szybciej, na przykład u stacji Glob. Oczekujemy nowych nagrań, zwiastuna i samego odcinka, a ja pomyślę jeszcze nad jakimiś odcinkami z teoriami na jego temat. Jeśli obejrzeliście do końca, to zostawcie komentarz o treści Olchus Miraculous oraz dajcie znać, co myślicie o tych nagraniach I wszystkich informacjach, jakie wam tutaj przedstawiłem. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem po więcej i oczekujcie moich nowych materiałów. Pozdrowienia dla wspierających, dziękuję za wsparcie i do następnego. Bye bye.